Jeżeli czujesz, że w Twoim związku ten poziom intymności spadł i jest na poniżej poziomu, który jest dla Ciebie akceptowalny, bardzo ważne jest to, żebyś komunikowała to swojemu mężczyźnie, to przede wszystkim, ponieważ satysfakcja inty- intymna jest kluczem do, do zdrowej relacji partnerskiej i takim pierwszym krokiem, który na pewno mężczyzna powinien zrobić, co również jest dobre, bo po prostu trzeba się badać, jest to badanie krwi, e, hormony e, i jest to wizyta u endokrynologa. I w sytuacji, kiedy okaże się, że na przykład ten testosteron jest zbyt niski, e, można wprowadzić odpowiednią dietę, odpowiednią terapię hormonalną, e, sport, e, które spowodują, że te męskie hormony witalne wzrosną, a razem z nią wzrośnie e, taki libido, popęd seksualny. Także to jest jedna taka kwestia, którą na pewno na początku należy zbadać. To i tak jest dobre, no bo badać krew trzeba przynajmniej raz na pół roku, żeby wiedzieć, czy wszystko jest ok, czy nie dzieje się jakiś stan zapalny w organizmie. A w sytuacji, kiedy nam się rozregulował troszeczkę seks w życiu, e, warto spojrzeć na to z tej perspektywy na początku.